Niedawno ukazał się nowy, kolejny już album Zmutowanego Anioła. Wygląda on tak mniej więcej. Nazywa się Nie zrozumiesz tego. Tytuł jest trochę bardziej... ma jakiś taki większy sens, jeżeli chodzi o poprzednie tytuły, ale nie powiem. Nie powiem, co oznacza, dlaczego taki tytuł. Kawałek, który leci w tle, Nienawidzić cię, to kawałek, do którego powstał klip, można oglądać na YouTubie już od dawna. Ale może najpierw powiem o tym, czym się różni ten album od poprzednich albumów. Jakoś tak bardzo go porównuję z tym ostatnim albumem Ty i ja, ja i Ty. Różni się przede wszystkim tym, że był nagrywany przez bardzo długi okres czasu. Płyta Ty i ja, ja i Ty była nagrywana przez miesiąc, czyli bardzo krótko, a ten album nowy powstawał przez prawie półtora roku, jeżeli chodzi o nagrywanie. A jeżeli chodzi o pisanie piosenek, tutaj było więcej czasu niż w poprzednim albumie. Poprzedni album piosenki były pisane przez okres jednego roku, tutaj przez okres 2 lat, także więcej się piosenek uzbierało trochę. Trochę też poszło na B-side'y, wiadomo, któreś piosenki są gorsze, niby, więc one idą na B-side'y. Jestem chyba za 4 piosenki poszły na B-side'y. Zazwyczaj te piosenki, które są niby gorsze, później są nagrywane i się okazuje, że brzmią naprawdę bardzo dobrze, a te, które miały brzmieć dobrze, nie wychodzą tak dobrze. Przykładem może być piosenka taka, która się nazywa Jestem alkoholikiem. Można o tej piosence trochę powiedzieć, bo kawałek składa się z 4 części. Początkowo powstała pierwsza część i trzecia, czyli po prostu Jestem alkoholikiem i kac. Ale wtedy stwierdziłem, może by z tego stworzyć jakąś jedną taką dłuższą historię i może połączyć to w jedną całość. Bo było już trochę piosenek o alkoholu. Czwarty dzień chlania albo alkohol po prostu. Tak się nazywał ten kawałek. I powstała jedna dłuższa historia. Piosenka trwa ponad 7 minut, także to jest dosyć długo. Co jeszcze mogę powiedzieć? Pierwszą piosenką, która była nagrywana, była to piosenka Karuzela. Najpierw powstał instrumental, to jeszcze było w 2009 roku, jakoś pod koniec. <laughs> Instrumentalna wersja miała powstać jeszcze raz, ale niestety zapomniałem trochę, jak się tam gra w tym przejściu, więc została stara wersja instrumentala.